Święta Bożego Narodzenia to czas radości, ale też czas trudnych emocji. O tym, jak dobrze sobie z nimi radzić i co jest ważniejsze, już dzisiaj w Kwadransie dla Rodziny. Zapraszam serdecznie, Katarzyna Kiejdo. Dzisiaj w naszym studio jest ze mną pani psycholog Magdalena Sobala. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, dzień dobry państwu, dzień dobry pani.
I chcemy porozmawiać w takim czasie przedświątecznym o trudnym egzaminie, jakim są święta Bożego Narodzenia. Ponieważ pani Magdo, święta czuć już, może nie w powietrzu, ponieważ pogoda jest zmienna, ale na pewno czuć atmosferę w galeriach handlowych, na zakupach. Nie wiem, czy to akurat jest ten nastrój, który powinien towarzyszyć świętom. Nie jest to już tylko wydarzenie religijne, ale również spotkania rodzinne. Czy to dobrze, że tak przeniesiono ciężar?
To znaczy, moje osobiste zdanie jest takie, że niedobrze, ponieważ ta głębia jakby, która jest najbardziej istotna w świętach Bożego Narodzenia, troszkę nam umyka przez to, ponieważ jakby dekoracje i wszystkie elementy jakieś takie kulturowe zaczynają być widoczne już właśnie na początku grudnia, a nierzadko już w połowie listopada. I sprowadza nam właśnie te święta, które uważam jedne z właśnie z ważniejszych dla rodziny katolickiej, do po prostu takiego komercyjnego wydarzenia, co jest trochę takie przykre.
No właśnie, ale te święta Bożego Narodzenia, które są świętami chrześcijańskimi, obchodzą dzisiaj już prawie wszyscy. Nie zawsze są one związane właśnie z upamiętnieniem wydarzeń religijnych. Raczej towarzyszą temu spotkania w gronie rodzinnym. I jak tutaj sprostać temu wyzwaniu, ponieważ my mówimy o rodzinie, a myślimy tak naprawdę o relacjach. Pracuje Pani z młodzieżą w szkole średniej i te relacje rodzinne właśnie z dorosłymi przekładają się również na sytuację młodych w szkole czy między rówieśnikami. Jakieś takie wskazówki dla nas dorosłych na te właśnie święta?
To znaczy tak, no ogólnie każde święta uważam, że budują relacje lub czasem niszczą te relacje. Zależy, co się dzieje podczas tych świąt.
Myślę, że trzeba mieć to na uwadze, że właśnie jest to taki czas, kiedy spotykamy się w większym gronie rodzinnym i zadbać o tą atmosferę tak aktywnie, a nie pozwolić, żeby po prostu się wydarzyły. Przygotować właśnie dzieci, rodzinę, starać się być życzliwym dla siebie i wtedy faktycznie ta atmosfera może być miła i jakaś taka budująca i pozostawiająca w nas jakieś miłe wspomnienia, ponieważ no, jak rodzina spotyka się razem, to im bliżej są ludzie, tym jakieś trudne tematy są bardziej emocjonująco przeżywane i stąd właśnie często podczas świąt wydarzają się jakieś konflikty i właśnie takie trudne rzeczy i właśnie można też jak gdyby te relacje gdzieś tam naruszyć, nawet niechcący.
No właśnie, ponieważ tak naprawdę młodzież czy dzieci są dopiero na tej drodze do rozwoju emocjonalnego, do takiego kontrolowania też emocji, uczenia się relacji, a odpowiedzialność spada na nas, aby później święta nie kojarzyły im się traumatycznie z jakimś przykrym doświadczeniem czy czasem kłótni, ale właśnie pozytywnie.
Mhm. No właśnie, wydaje mi się, że warto pamiętać o tym, że nie jest tak ważne to, co mówimy, ale to, co pokazujemy swoim zachowaniem, swoim życiem. Bo dzieci uczą się głównie przez modelowanie, czyli obserwują i na przykład jeśli mówimy bądź grzeczny, a sami odnosimy się nieładnie do małżonka, to dajemy temu dziecku taki przykład, że to tylko tak się mówi, bądź grzeczny, a potem można do brata coś tam szturchnąć, tak, gdzieś tam coś zrobić. Także warto pamiętać o tym, że jak gdyby jeśli chcemy przekazać model dobrych relacji, to sami musimy być dla siebie i dla innych dobrzy. Dobrzy.
Tak, ale jak tutaj właśnie to wykonać, bo łatwo o tym mówić, a jednak święta są czasem chyba jeszcze większego pośpiechu, ponieważ my czekamy na święta, na odpoczynek, a tak naprawdę zawsze gdzieś pędzimy.
Mhm.
Najpierw przygotowania w sklepach, zakupy, później kuchnia, sprzątanie i w końcu od rodziny, od stołu do stołu. I w takim pośpiechu te emocje, negatywne emocje często wybuchają szybciej.
Mhm. Znaczy myślę, że warto się zastanowić, jakich świąt chcemy. Widzieć te święta jakby. I czy chcemy świąt takich po prostu zgodnych z taką kulturą, czyli kupujemy prezenty, robimy wigilię, rozpakowujemy prezenty, każdy wraca do własnego pokoju. Jeśli, jak to się mówi przysłowiowo, święta, święta i po świętach i mamy pełne brzuchy jedzenia, czy chcemy tej głębi, tak? Czy chcemy zbudować jakąś relację, jakiś klimat, a to wymaga zaangażowania i czasu. Więc wydaje mi się, że warto już Wcześniej zaplanować sobie czas na takie aktywności przygotowujące nas do świąt, czyli na przykład, nie wiem, jakieś wspólne przygotowywanie dekoracji, czy wyjście na roraty rodzinne, czy zrobienie wieńca adwentowego, żeby uwzględnić to w swoich planerach, kalendarzach, że taki czas po prostu jest potrzebny i ten czas naprawdę jest bezcenny, bo wtedy właśnie teraz się mówi, że nieważna jest ilość spędzonego czasu z dziećmi, tylko jakość, a ja się z tym nie zgadzam, bo żeby na przykład oswoić psa, to trzeba być z nim cały czas. I tak samo jest z dziećmi, żeby je oswoić, żeby nawiązała się silna więź, to trzeba przy nich być w różnych momentach, i trudnych, i tych przyjemnych. I właśnie święta Bożego Narodzenia są moim zdaniem takim czasem, gdzie można z premedytacją wykorzystać pewne sytuacje, żeby zbudować silniejszą więź, silniejszą relację.
A często dziecko, tak mi się wydaje, jest właśnie odstawiane na dalszy plan, bo jest ta rodzina, której nie widzimy na co dzień, babcia, dziadek, ciocie, wujkowie i nagle dziecko jest takim albo może chłopcem na posyłki, tak? Przynieś, podaj, zrób kawę, podaj cioci herbatkę, ucałuj ciocię, tak?
Mhm.
My to znamy też z własnego dzieciństwa, albo takim nie przeszkadzaj.
Mhm.
Teraz dorośli rozmawiają, tak?
Mhm.
Więc
Mhm, mhm. No bywa tak, a to dziecko będzie jak bumerang, tak? Im mocniej będziemy je odpychać, to ono jeszcze będzie wracać, ale do pewnego wieku, bo potem można jakby stracić ten kontakt i to się gdzieś rozjedzie i ono już nie przyjdzie, nie porozmawia, nie poprosi o to, żeby brać udział w jakichś świątecznych przygotowaniach, a my będziemy, powiedzmy, wtedy mieli ochotę na to, żeby ono chciało z nami spędzać ten czas, ale no to tak nie zadziała. Jakby to trzeba przez całe wychowanie, cały ten proces uwzględniać to, że kiedyś te dzieci dorosną, będą miały swoje zdanie i będą chciały odejść z naszego domu, tak? Założyć swoją rodzinę. I to są takie ulotne chwile. Mi się wydaje, że jak ktoś sobie to uświadomi, to nie będzie tego dzieciaka gdzieś tam odpychał, spychał na drugi plan, tylko będzie go angażował w jakieś codzienne czynności, bo jest to możliwe, tak? Dziecko zawsze może wykonać jakieś proste zadania przy tych przygotowaniach, czy przy rozmowach przy stole, też do pewnego momentu może uczestniczyć.
i cóż jest lepszego niż właśnie wspólny czas i towarzyszenie w pomocy takiej w kuchni, tak? W przygotowaniu posiłków, gdzie można opowiadać, jak to było kiedyś, gdzie można planować, zapytać, sprawić, aby to dziecko czuło się częścią rodziny i potrzebne w tym miejscu, prawda?
Mhm. Dokładnie. Mhm. Tak, myślę, że warto też przypomnieć sobie samym, jak my byliśmy dziećmi i co największą radość sprawiało nam. No ja pamiętam, że moi rodzice od rana też tam nerwowa atmosfera była, gotowali A najfajniej było właśnie wtedy, kiedy każdy dostawał z nas jakieś zadanie i mógł się wykazać też, tak? Czy łóżka zrobić, czy...
I te nieudane pierniki wcale nie smakowały gorzej, prawda?
No dokładnie.
<laughs> To były takie dziecięce.
I właśnie, i ta atmosfera takiej życzliwości. Pamiętam, że to było najcenniejsze i najfajniejsze, kiedy właśnie rodzice się nie kłócili i do siebie miło się zwracali i do nas również. I to była dla mnie taka magia świąt.
Teraz dużo młodzieży, ale już też właśnie tych młodszych dzieci, żyje tak jedną nogą może w mediach, w internecie. I internet, media pokazują jednak świat cukrowy, te wszystkie reklamy, piękne dekoracje, uśmiechnięte rodziny, a niektóre z tych dzieci mają zupełnie inne doświadczenia.
Mhm.
To czasem pewnie widać gdzieś w rozmowach na temat właśnie świąt, nawet w szkole albo gdzieś w innych miejscach,
Mhm. No ogólnie teraz żyjemy w takich czasach, gdzie mamy dwa światy. Jeden ten wirtualny, idealistyczny, a drugi rzeczywisty, nie zawsze taki piękny. I młodzież moim zdaniem stoi teraz przed takimi ogromnymi wyzwaniami i problemami. Coraz są bardziej świadomi, jak rozmawiam z nimi, tego, że ten świat wirtualny nie zawsze oddaje jak gdyby rzeczywistość, a można stworzyć tam inny zupełnie wizerunek siebie. I faktycznie ta idealistyczna wizja tych świąt w tych mediach społecznościowych na bardziej wrażliwe takie jednostki może oddziaływać taką dużą presją i powodować takie poczucie pustki i smutku wręcz, ponieważ ja tak nie mam, a tutaj ktoś wstawia zdjęcie, że jest super, że w ogóle choinka aż pod sam sufit, tak, i tak, że ma wszystko, ale no niestety to tak nie jest.
że ma wszystko
Często właśnie te osoby, które tworzą bogaty wizerunek w mediach społecznościowych, w rzeczywistości no nie zawsze są szczęśliwe i takie powiedzmy bogate w życie jakieś tam, tak.
wewnętrzne, rodzinne. Wracając do pierwszego Bożego Narodzenia, czyli do sprawy religijnej typowo, no tamto pierwsze Boże Narodzenie Świętej Rodziny nie było bajkowe i na pewno nie było takie jak z reklam.
No nie było.
I czy to właśnie nie jest tak, że właśnie w tych trudnych sytuacjach relacje cementują najlepsze więzi i budują właśnie budują się te najlepsze właśnie relacje trwające całe życie, gdy wcale nie jest tak słodko.
Mhm. No to powiem tak, zarówno dobre doświadczenia, jak i złe cementują nasze więzi. Te jakby trudne, złe są bardziej takim testem trochę dla nas, ale to, że ktoś na przykład nie sprawdził się w jakiejś takiej trudnej sytuacji, nie oznacza, że na przykład nie zrobi tego za rok czy za jakiś czas, albo że w przeszłości się nie sprawdził, bo trzeba jakby wziąć też pod uwagę, w jakim on jest stanie, jakie ma zasoby, jakie wsparcie rodziny.
I tutaj mi się wydaje, że ważne jest to, że właśnie tak jak przykazanie miłości, tak? Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej, z całym swoich, tak, i całym swoim umysłem, a bliźniego swego jak siebie samego.
Ze wszystkich sił swoich. Mhm.
Więc patrząc na jak gdyby drugiego człowieka, warto pomyśleć o tym, jak ja bym chciał być potraktowany i podejść do niego z dużą taką wyrozumiałością.
To oznacza, że tak naprawdę mamy kolejny czas.
Mhm.
Mamy kolejne Boże Narodzenie, które może tym razem zdamy. Taki egzamin właśnie z miłości do drugiego człowieka.
A już. Mhm. Tak, i chciałam powiedzieć właśnie, że zarówno pozytywne, jak i negatywne sytuacje cementują te nasze więzi i relacje. Natomiast no, te takie trudne są takim trochę egzaminem, testem, ale też właśnie trzeba podejść do tego bardzo wyrozumiale, tak jak my byśmy chcieli być ocenieni w tej sytuacji.
A czas ucieka i to, co pani powiedziała, że te dzieci kiedyś przestaną wracać.
Ale... Mhm. Tak.
Nigdy nie wiemy, kiedy będą, które święta Bożego Narodzenia będą tymi ostatnimi, gdy dziecko przyjdzie i będzie chciało usiąść nam na kolanach, gdy dziecko przyjdzie i będzie chciało się położyć do łóżka razem z mamą i tatą, bo może za rok to dziecko będzie już zupełnie innym człowiekiem, prawie że dorosłym, które będzie miało życie i nie będzie chciało, abyśmy się w nie wtrącali.
Mhm. Mhm. Tak, tak może być.
Właśnie.
Dlatego warto chwytać każdą chwilę i to jest też taka fajna wskazówka, że żeby mieć dobrą relację z dzieckiem, nie można jakby mu odmówić tej rozmowy w momencie, kiedy ono chce się zwierzać. Bo no, większość dzieci jest szczera w tym, co robi. I jeśli czasem przegapimy ten moment, to ono już nie będzie chciało opowiadać, nie będzie chciało się zwierzać ze swoich przeżyć. I to jest taka wskazówka tak ogólnie wychowawcza moim zdaniem, że warto chwytać ten moment i po prostu kiedy dziecko chce nam o czymś ważnym powiedzieć, to trzeba tego wysłuchać. I po prostu dajemy też taką informację zwrotną temu dziecku, że ono jest ważne, że może być wysłuchane i następnym razem, jak będzie miało problem, to jest większa szansa, że ono się zwróci do nas z tym problemem, a nie gdzieś tam do jakiegoś towarzystwa czy gdzieś na zewnątrz.
Tak więc przed nami kolejny egzamin z naszej dorosłości. Może tym razem go zdamy. Czas świąt jest czasem budowania relacji. Dzisiaj była z nami w studio pani Magdalena Sobala. Dziękujemy pięknie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Proszę pamiętać o subskrybowaniu naszego kanału i widzimy się już w następnym kwadransie dla rodziny.